Elo widzowie, dzisiaj RDMX Lina oraz Królika z Jeremim. I co? Pozdrawiam nowych subskrybentów. No i zapraszam do oglądania. Leży.
Lecisz go lutnąć? Czekaj, bo Bartek chyba nie działa ammunition, wiesz?
Działa, tylko musisz... Działa, tylko musisz... Patrz.
A, mam. Na czarne gubienko trzeba.
Tu jest taki i jeden kurwa hitbox i chuj.
Jeden, no właśnie widzę.
Dobrze to wymyślili, co nie?
Poluzona takiego malutkiego
Ty, gościu, czemu się nie poddałeś? Czemu się nie poddałeś, kolego? Czy ja mam to sobie z tobą wyjaśnić?
Może górka się widzimy.
Góra się zaraz widzimy za takie coś.
Może góreczka.
Ej, nie mogę kajdanek na nim użyć. Kumasz? A, dobić tu chyba trzeba. Ta.
Trzeba, no. Łysy! A czemuś nie robi skinka? Czemu się bez skina po mieście popyla? Poczułeś się, ziomuś.
<laughs> Zero, kurwa, nic, nawet hajs.
Nul, puste eku?
Ta.
Czekaj, tu przeskoczę. O, pięknie.
Ej, Free Charlie napisali. Dawaj do nich.
Free Charlie.
Dawaj.
Dawaj.
Wysiadaj. To jest tam na tej, nie? Dobra, chuj. Ja to tak mniej więcej wiem, gdzie to jest. To mi chodzi o taki właz, że tam co... A, czekaj.
Pod ziemię się wchodzi.
Strzelasz, ty idioto, kurwa,
Tak, pod ziemię.
To jest tutaj. To jest tutaj.
Nie.
Autem żeby go zagłuszyło, tego dobi.
Ty zuma, kurwa. Daj mi adrenalinę, kurwa, w szoku.
Dam ci na
Adrenalinkę daj mi w sioku.
Kurwa.
Adrenalinkę w sioku.
Odejdź może odejdź.
Ty motora, patrz, ty motora będzie.
Ale na motorze jest zjebane, ja już ci to mówiłem, nie da się trafić.
Poczekaj, Bartek, może tak go kopnąć z kupa?
Dobra.
Z kopa? Kopiksa?
Już.
Jeremi.
No ale mówiliśmy.
Lecę, Bartek, Klamka leci, Charlie leci.
Nie mogę mu dać tapa.
Ty, w sioku daj mi adrenalinę.
Ej, nie mogę mu dać tapa, ty, co jest?
Czy ty ma?
Nie wiem. Czekaj, ja też Jagoda odpalam. Ej, ile? Nie. Co on odpierdala? Ej, no nie mogę mu dać tapa.
Go? A u góry?
Maksymalnej ilości.
A może być... Okej. No to prosiłbym tak, pieczarki.
Mhm.
Plajstry miodu.
Szynka prościutko. Prościutko.
Mhm.
Ananasy.
Anal.
Tak?
Plajstry miodu.
Miód macie? Miodem to polać?
Nie.
A Squirt?
Nie.
A może jakiś kamshot, kurwa? A może jakiś pies?
Nie.
A psa macie? Psa to pokroić?
Nie.
A kota?
Nie.
A jakąś
Paznokcie ze świni.
A ser z napleta?
dziczyznę, albo Jakiś paznokcia, ser spod napleta.
Nie.
A kocią karmę macie?
Czy by pani szefowi?
Nie.
A może pani by się spuściła na tego?
Czy by pani zwaliła?
Albo pani zwali szefowi konia i się mi spuści na pizzę, ja mam taki fetysz, lubię taką
Ja to zjem.
No bardzo mi przykro, ale mam szefową, a nie szefa.
Żeby się lepiło. Żeby się lepiło woda.
No to dwa squirty.
Ty to brać tą kurwę.
<laughs> To dwa squirty.
Niech wali tam gamshota.
No, nieładnie tak mówić o mojej szefowej.
Nie.
A, jebać kurwę.
Czemu się nie poddałeś, kolego? Na basie? Na basiunie? Dobra, na basie pójdziemy. A, no nie pójdziemy na basie. Leży kolejny. Dawaj, wbijaj tu. Tu leży pięciu.
No za sekundę będę, poczekaj.
Gwizdek jakiś się rewuje.
To go nie bomby, jak się rewuje.
Ja go zbawiłem już 3 razy.
Może jakiś trial support.
Poczuty.
A tego typa aż tak zabiłeś, czy on tam odbiegł, czy tak to wygląda?
Radziłbym ci to szybko zrobić.
Co ty? Co ty, kolego?
Jest tam Bartek. Bartek, VDM, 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 VDM. Pięknie!
Proszę pana. Czemu pan wysiada? Ej, admin już lata nad nami.
Wiemy go. Uciekamy, dobrze uciekamy.
Kurde, dobra. Sorry, proszę pana, sorry.
Uciekamy. Psa, kurwa? Myślałem, że w psa wyjebałeś.
No wyjebałem. W sensie u siebie wyjebałem. Ty, co ty? Gościu?
Co się poczuwasz, ty frajerzyno?
Ty, nie poczuwaj się.
Skopać cię? Ty, bo ci auto nie jeździ, ty świeżak. Ban poleciał. Za cheat. Manualny ban od Five Guarda, czyli pewno zjebdał ekran.
O, Elon Musk.
O. Zjebdał pewno ekran, widział, że tak w aucie jeździmy szybko i dał bana. O. Ja pierniczę. No to lecimy next, nie poddajemy się. Tego laścika może nie? Tam jest zero luja.
No.
Te zerowe trzeba. Znaczy Cloud Site. Cloud Site 20 osób. Last. 74, zobaczymy, czy ban jest. Nie powinno być z tego, co mi się wydaje.
To ja każdego tu bombie zrespiłem se klamę, normalnie działa.
Nie, tam mają Five Guarda i to nie zablokowali tego? Za łebki, kurwa.
Okej, banik.